Dzisiaj opowiem Wam o interpretacjach podatkowych, co to jest, z czym to się je i jak możecie to wykorzystać w swojej firmie. Witam Was w trzecim odcinku mojego wideobloga o podatkach. Tematem dzisiejszego, wydaje mi się, że krótszego niż poprzednie odcinka, będą indywidualne interpretacje podatkowe. Postanowiłem opowiedzieć Wam trochę najpierw o indywidualnych interpretacjach podatkowych, ponieważ rzeczy, o których będę chciał mówić w kolejnych odcinkach, będą wymagały wiedzy, czym jest interpretacja podatkowa. Pomyślałem, że nie będę za każdym razem się powtarzał, co to jest i co to oznacza, tylko nagram specjalny odcinek tylko o indywidualnych interpretacjach podatkowych. Jak wszyscy, myślę, doskonale wiedzą, polskie, ale nie tylko polskie prawo podatkowe jest niezwykle rozbudowane. To są tysiące stron ustaw, do których doliczyć trzeba tysiące wyroków sądów administracyjnych, mnóstwo interpretacji, orzecznictwo, jakieś doktryna, czyli podręczniki profesorów prawa, którzy mówią, jak należy interpretować różnego rodzaju zagadnienia podatkowe. I jeżeli zderzymy ten cały olbrzymie prawo podatkowe z podatnikiem, czy też z przedsiębiorcą, to nie ma on najmniejszych szans, żeby dobrze zrozumiał te przepisy i żeby nie miał żadnych wątpliwości, jak należy się z tymi przepisami obchodzić. Ustawa o VAT ma grubo ponad 300 stron. Jeszcze Wam kiedyś o tym opowiem, że ustawa o VAT ma strukturę fraktalną i co to oznacza, ale to będzie temat na inny odcinek. Ustawa o podatku dochodowym też ma już chyba ponad 300 stron. I w tych 300 stronach nie mamy tylko jednego zdania, że podatek wynosi tyle i tyle procent. Tam jest mnóstwo stron bardzo szczegółowych, często sprzecznych ze sobą przepisów i ciężko często zrozumieć, czy dojść do tego, co ustawodawca miał na myśli i jak ustawodawca chciał, żebyśmy w jakiejś sytuacji się zachowali. I w tym wielkim morzu problemów jest taka jedna fajna rzecz w polskim prawie podatkowym. Są to indywidualne interpretacje podatkowe. Od wielu już lat, jeżeli podatnik nie wie, jak zachować się w jakiejś sytuacji, to może się o to Urzędu Skarbowego zapytać. Przy czym przez pytanie się Urzędu Skarbowego nie rozumiem telefonu do Krajowej Informacji Skarbowej z zapytaniem się, jak należy się w jakiejś sytuacji zachować, bo to wygląda tak, że wybieracie numer Krajowej Informacji Skarbowej, dzwonicie tam, dowiadujecie się, że jesteście 150, że 150 osób jest przed Wami w kolejce i być może kiedyś ktoś się do Was odezwie. Kiedy odczekacie już swoje w kolejce, ktoś Wam coś powie, przy czym to, co powie, nie będzie dla nikogo w żaden sposób wiążące. Możecie się dowolnej rzeczy dowiedzieć przez telefon w Krajowej Informacji Skarbowej i nie macie żadnej pewności, że jeżeli pani po drugiej stronie słuchawki Wam coś powie, to że tak rzeczywiście jest.
Część ludzi przez interpretację rozumie pójście do urzędu skarbowego i zapytanie pani z okienka, jak należy się w jakiejś sytuacji zachować. Co też nie ma kompletnie żadnego sensu, ponieważ taka wypowiedź jest dla nikogo niewiążąca. Część osób opiera się o wypowiedzi medialne. Pamiętam, kilka lat temu mieliśmy sytuację, kiedy wiceminister finansów powiedział, że chyba nie będzie, że nie trzeba płacić podatku od PCC, od zakupu kryptowalut. Część ludzi się ucieszyła, świetnie, nie trzeba będzie płacić podatku, no ale wtedy mówiłem, że minister w sumie mógłby sobie to nawet na czole wytatuować i dalej nie będzie to miało żadnej mocy prawnej. Jeżeli chcecie mieć pewność, że to, co Wam urzędnik powie, jest wiążące, musicie wystąpić o indywidualną interpretację podatkową. I jaką pewność może Wam dać indywidualna interpretacja podatkowa? Jeżeli zastosujecie się do niej, jeżeli zrobicie tak, jak urzędnik Wam powiedział, że powinniście zrobić, to jest to wiążące dla urzędu skarbowego. Czyli jeżeli opiszecie problem, następnie powiecie, jak Wy to interpretujecie i zapytacie się, czy robicie to dobrze, jeżeli dostaniecie pismo, że interpretacja jest pozytywna, że dobrze uważacie, to na ewentualnej kontroli podatkowej możecie pokazać taką interpretację i urzędnik nie bardzo będzie mógł cokolwiek z tym zrobić. Na czym ta ochrona dokładnie polega? Ochrona polega na tym, że jeżeli podatnik zastosuje się do wydanej mu pisemnie indywidualnej interpretacji podatkowej, to jeżeli urząd potem zmieni zdanie na przykład, to tak, nie musi płacić od tego odsetek, od tego podatku, nie musi płacić tego podatku i nie wszczyna się postępowania karno-skarbowego. Może być nawet tak, że na kontroli podatkowej urzędnik wybitnie nie zgodzi się z wydaną Wam interpretacją podatkową, napisze w decyzji, że należy zapłacić taki i taki podatek, ale ponieważ podatnik ma indywidualną interpretację podatkową, to jest zwolniony z zapłaty tego podatku. Czyli interpretacja Was chroni. Teraz jak uzyskać indywidualną interpretację podatkową? Musicie ściągnąć formularz ORD-IN, opisać tam stan faktyczny, czyli to, co się dzieje, jak wygląda sytuacja, jaką operację chcecie zrobić, czy co chcecie kupić, czy co chcecie sprzedać i jakie z tego wynikają problemy podatkowe. Następnie w kolejnym punkcie musicie zadać pytanie, na przykład jak powinienem w takiej sytuacji się zachować, albo czy podatek wtedy wynosi tyle i tyle procent, oraz przedstawić swoją ocenę tego. Wasza ocena, znaczy wasza odpowiedź na to pytanie nie musi być wybitnie rozbudowana, nie musicie być prawnikami, nie musicie mieć w małym palcu przepisów podatkowych, wystarczy tam opisać, co na ten temat uważacie.
No i wysyła się to do Urzędu do Krajowej Informacji Skarbowej, do Bielska Białej. Czeka się niecałe 3 miesiące, ponieważ Urząd Skarbowy ma prawie 3 miesiące na to, żeby Wam odpowiedzieć. Prawie zawsze zamiast odpowiedzi dostaniecie najpierw wezwanie do uzupełnienia wniosku, dodatkowe pytania, na które również będziecie musieli odpowiedzieć i dopiero po odpowiedzi na to pytanie po jakimś czasie przychodzi informacja, że interpretacja jest pozytywna albo jest negatywna. Jeżeli interpretacja jest pozytywna, to jesteście w domu, macie kwit, że wszystko jest dobrze i w razie czego nie powinniście bać się kontroli podatkowej. Jeżeli jest negatywna, można taką interpretację zaskarżyć do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, gdzie macie bardzo spore szanse, że wygracie. Nie znam najnowszych statystyk, ale kiedy chyba 3 lata temu albo 4 lata temu jedna z gazet to podliczyła, okazało się, że co druga skarga na indywidualną interpretację podatkową do sądu kończy się sukcesem podatnika, czyli aż w co drugiej zaskarżonej interpretacji urzędnicy po prostu nie mieli racji. Jeżeli dostaniecie negatywną interpretację podatkową, to tak naprawdę nie musicie jej zaskarżać do sądu, nawet nie musicie się do niej stosować, bo ona wiąże tylko i wyłącznie urzędników, a nie was. To znaczy, że jeżeli macie interpretację, która wam się nie podoba, dalej macie prawo nie postąpić zgodnie z tą interpretacją i dopiero jeżeli przyjdzie kiedyś kontrola, wszystko zaczynamy od nowa i jest czas na przekonywanie urzędników, że macie rację, więc ta interpretacja wiąże urzędy, jeżeli jest pozytywna, ale was nie wiąże, jeżeli jest negatywna. Na razie wszystko brzmi bardzo dobrze, ale niestety mamy kilka ograniczeń. Nie zawsze jest tak, że ktoś, kto ma indywidualną interpretację podatkową, rzeczywiście może spać spokojnie. Z interpretacjami wiążą się dwa zasadnicze zagrożenia. Pierwszy to jest opisanie stanu faktycznego. Interpretacja jest wiążąca tylko i wyłącznie wtedy, gdy stan faktyczny, który opisaliście we wniosku o interpretację, będzie dokładnie tym, co potem zrobiliście. Jeżeli dojdzie do tego, że opisaliście, że zachowamy się tak i tak, a w rzeczywistości zachowacie się troszkę inaczej, to już stan faktyczny się nie zgadza. A jeżeli stan faktyczny się nie zgadza, to interpretacja nie jest wiążąca. Więc starając się uzyskać indywidualną interpretację podatkową, trzeba największą uwagę zwrócić właśnie na punkt dotyczący opisu stanu faktycznego. Tam wiąże się najwięcej pułapek. Nie możecie w żadnym wypadku w stanie faktycznym opisywać już swojej interpretacji prawa. O wszystko powinniście pytać, a tam przedstawiać tylko fakty. Podam przykład, do którego jeszcze będę wracał w kolejnych odcinkach. Jeżeli we wniosku o indywidualną interpretację w sprawie ulgi IP Box napiszecie, że prowadzicie działalność badawczo-rozwojową polegającą na tworzeniu oprogramowania, to urząd oczywiście Wam odpisze. Ależ drogi kochany podatniku, jeżeli prowadzisz działalność badawczo-rozwojową polegającą na tworzeniu oprogramowania, to oczywiście możesz skorzystać z ulgi IP Box. Podatnik się wtedy strasznie cieszy, ale może przyjść za 3 lata kontrola Podatnik pokazuje interpretację. Panie, mam interpretację, jestem bezpieczny, czego wy u mnie szukacie? A urzędnik spojrzy, powie, no dobrze, ale ta interpretacja zakłada, że pan prowadzi działalność badawczo-rozwojową, a my musimy sprawdzić, czy pan prowadzi działalność badawczo-rozwojową. Więc wtedy w pytaniu, w stanie faktycznym nie można opisać, prowadzę działalność badawczo-rozwojową polegającą na tym i na tym, tylko robię to i to i pytanie, czy to jest działalność badawczo-rozwojowa. Nigdy odwrotnie. Czyli w stanie faktycznym nie wolno interpretować już prawa, trzeba opisać tylko fakty. Inaczej można trafić na problem. Zresztą urzędy skarbowe mają bardzo brzydki zwyczaj wpuszczać podatników na minę. To znaczy nawet jeżeli unikniecie tej pułapki i w stanie faktycznym nie zinterpretujecie już sami prawa, to mogą Was dopytać, tak żebyście w dopytaniu wpadli w tą pułapkę i od razu Wasza cała interpretacja nie jest wtedy wiążąca, bo stan faktyczny się nie zgadza. Druga bardzo nieprzyjemna sprawa to klauzula dotycząca obejścia prawa. Otóż ta klauzula jest ważniejsza od interpretacji podatkowej, czyli jeżeli dobrze opiszecie stan faktyczny, zadacie słuszne, dobre pytanie, urząd Wam powie, że ok, w takiej sytuacji możecie się zachować w ten sposób i nie płacicie podatku albo płacicie niski podatek, no to niestety za 3-4 lata może przyjść ten sam urzędnik i powiedzieć, no ale tu mieliśmy obejście prawa, więc ta interpretacja nas nie wiąże i możemy podatek naliczyć. Pewna optymistyczna wiadomość jest taka, że użycie klauzuli obejścia prawa w praktyce na szczęście jest bardzo rzadkie, to się nie dzieje powszechnie i w zdecydowanej większości przypadków, jeżeli chcecie wykorzystać interpretację nie do tego, żeby bardzo agresywnie optymalizować podatki, ale do tego, żeby naprawdę dowiedzieć, jak należy się zachować w konkretnej sytuacji, to akurat tego zarzutu bać się nie musicie. Jeżeli jednak bardzo, bardzo agresywnie optymalizujecie podatki, to albo otrzymana interpretacja Was nie wiąże, znaczy nie ratuje, albo może zostać w ogóle niewydana, ponieważ Urząd Skarbowy ma prawo nie wydać Wam interpretacji, ponieważ może uznać, że ona Wam posłuży do tego, żeby wykonać jakieś czynności, które będą obejściem prawa. Teraz pytanie, czy zawsze musicie występować o taką interpretację, czy może możecie powołać się na interpretację wydaną dla kogoś innego w tym samym stanie faktycznym. Nie możecie. Ona musi być indywidualna i tylko wydana dla Was, żeby wiązała urzędników w Waszej sprawie. Jedynym wyjątkiem jest powołanie się na utrwaloną praktykę interpretacyjną. Jeżeli w okresie, w którym zapłaciliście jakiś podatek i rok wcześniej wykażecie, że dominującą linią interpretacyjną urzędów skarbowych była jakaś tam linia, to ta linia, która została utrwalona, jest również dla Was zabezpieczeniem. Więc możecie sobie spisywać Sygnatury interpretacji podatkowych wydanych w bliźniaczych stanach faktycznym, co wasza sprawa, i mieć to jako taki defense file, że jeżeli przyjdzie urząd skarbowy, to jeżeli nie macie swojej interpretacji, pokazujecie, no w tamtym okresie dominująca linia interpretacyjna była taka, ja się do tego zastosowałem, dlatego nie powinienem płacić więcej podatku. Jedyny problem jest taki, że musicie wykazać, że to rzeczywiście była dominująca linia interpretacyjna i że czy przypadkiem nie było więcej interpretacji, które się z tą waszą nie zgadzały. No ale zawsze, jeżeli nie macie interpretacji, jesteście w stanie spróbować powołać się na utrwaloną praktykę interpretacyjną. To, tak jak mówiłem, dzisiaj jest krótszy odcinek, to mniej więcej tyle. W kolejnych odcinkach sporo jeszcze będzie o różnego rodzaju zjawiskach podatkowych, które wykorzystują indywidualną interpretację, więc wydaje mi się, że ten wstęp do tego będzie bardzo przydatny. Jeszcze raz proszę Was o subskrypcję, dzięki temu szybciej uda mi się zbudować kanał, który będzie trafiał do większej liczby podatników. Bardzo Wam dziękuję.